Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Dzisiaj gramy w Fortnite'a i dzisiaj robimy sobie challenge tylko pistolety.
Siema. Tak.
Tak, i zaczynamy od lodowca, bo mam tam zadanie zadać komuś obrażenia. Więc zobaczymy, czy tu jest jakiś pistolet. Jakbyś miał
By był.
dwa to krzycz. Dobra, na razie to jest...
Dobra, krzyczę.
A! Tylko tu są te.
Czy tam coś jest? Co to jest? O! Czekaj. Albo to jest pistolet maszynowy.
No, niczym innym nie możemy bić, tylko
Ej, to jest pistolet? Bo to jest pistolet naprowadzający.
A, naprowadzający to.
Że jak się ten celownik przytrzyma, to on wtedy jakbyś aimbota.
No ale wygląda jak pistolet taki Glock.
No jak taki pistolet.
No to to jest. No nie.
Czekaj, pokażę ci.
No nie wiem, bo mnie koleś jakiś goni.
Oho, a mnie do mnie wali ten boss. Ale on krzywo strzela. Minus 50. Czy to jest pistolet? Ej.
Rzuć go.
Zobacz.
No pistolet. Pistolet pisze naprowadzający.
Okej. No okej.
Poczekaj, to ja walnę to typa.
Dobra. O, on też miał pistolet. Czyli wezmę to, bo mnie biją.
Dobra, to chodź tam.
20, 20. 20, 20, 20 leży. Uważaj, typ. Znaczy bot. Typ tu też jest. Widzę go. Czekaj.
O, pizzę miał.
Leży.
Tu jest jeszcze jeden pistolet. Pistolet strażników.
O, tu jest zielony.
Zielony?
Chcesz? Tu.
Gdzie?
Znaczy nie, ja wziąłem zielony, masz tam szary.
Dobra. Dobra, mam szary.
Boss. Nie, nie, to nie boss, to jeszcze jest ten bot. Ten boss jest na górze. Mam...
No.
Biorę pizzę, kupuję.
No nie, typ, typ, typ.
Czekaj. Leży.
Gdzieś są.
Wiem.
Idą, idą, leczę go, leczę go, leczę go. Idź go do niego.
Leży.
Chyba cisza, nikogo nie widzę.
No, boty mogą być.
Dobra, jakiegoś...
Dobra, pizzę.
Ciup.
Pizzę, pizzę, pizzę weź.
Ciupa.
Pizzę jest, bo pizzę daję.
O.
Dobra. Masz kamuflaż optyczny. Tu będzie boss. Ej, medalion można medalion, no.
No tak.
Okej, to weźmy medalion z tego bossa. Tu jest.
Walę go. Dostał?
A ile ma życia?
Dużo. No mega dużo, bo to jest boss. Dobra, biorę medalion. Ej, nie mam amunicji do tego.
Ja też w ogóle nie mam amunicji.
Biję z kilofa, biję z kilofa. Dawaj z kilofa go. Te jeszcze tyły. Dobra.
Dobra, nie ma amunicji? Dobra, idziemy po ten.
Nie wiem, o, tu jest ten. O, mam amunicję.
Chodź po...
Chodź, dobra, chodź do sejfu. Może w sejfie będzie pistolet złoty jakiś.
No dobra, to wiesz. Gdzie jest safe?
Chodź na dół. Tylko nie... Okej, nie zginąłeś. Chodź tutaj. Drzwi są.
No idę, idę.
Idziesz tu. O, weź se siupy. Okej, chodź.
Dobra, dobra, dobra.
Na dół. Idziesz i tutaj.
No idę, idę, idę.
O, okej. I okej, duży, duży ten mityczny. I ja nie mogę. Fioletowa pompa. Nie. A tu jest coś innego?
To samo.
Nie. O, tu jest pistolet. Niebieski pistolet. Chcesz?
No.
No tu masz.
Mhm. Dobra, można ulepszyć ten pistolet? Można. Damy to.
Ja w sumie bym go nie ulepszał, tego mojego.
Da to.
Ja, jakby co, jak będziesz wychodził, to wyjdź takim tunelem, dobra?
Tym takim... Tym? O.
Albo jednak może nie wchodź, nie wychodź, bo tu strefa jest.
Aha, my jesteśmy w strefie.
Idź schodami. Idź, wychodź. Tu też jest strefa. Chodź. Apteczkę ci dam. Chodź za mną, tu.
Dobra, idę, idę, idę. Nie wiem, gdzie ty jesteś, idę gdzie indziej.
Tam. Idziesz? Za mną?
Idę. Dobra, wyjdę, wyjdę zaraz.
Dobra, masz, tu dam ci apteczkę. Masz.
Dobra. A jest jakieś ognisko? No może jakieś ognisko będzie, szkoda apteczki.
Apteczkę ci dałem.
Jest jakieś ognicho?
Nie, nie ma. Weź apteczkę. Nie szkoda apteczki.
No już.
Ja też już mam apteczkę jedną.
Dobra. Mam jeszcze pizzę. Ale
Bo pizza mało daje.
przydałoby się jakieś ammo, bo mam tylko...
Jezu, myślałem, że to typ jakiś, a to ty.
Weź to znicz, bo żeby to nikt nie brał.
To przeciwnikom zostawiać.
A ten typ? Ten ziomek tu? On sprzedaje pistolet.
No to kup.
Nie chcę tego. To jest ten naprowadzający. On jakoś dziwnie strzela na boki.
Tu jest naprowadzające. A tu jest strażników, zielony.
To jest normalne.
No nie chcesz go?
Nie, ja mam też zielony. Dobra, gdzie idziemy?
No w strefę chodź na pewno.
A, okej.
Nie pomyślimy.
Może chodź na tą Walerię. Ty też weźmiesz medalion jeden.
Dobra.
Okej.
To jest z medalionem.
O, wzięli. Wzięli Walerię.
Dobra, ogólnie to trzeba poszukać jakiejś amunicji, bo jest taka lipa, ja mam 48, 45, ale to jest jednej amunicji ciągnięte, nie?
No.
Wszystko jest wybrane, nic tu nie ma. A, tu coś było. Tu jest otwarte.
O, kurde, same amunicje do pompy i do snajperki mi lecą.
Jak nie potrzeba, to... Tam jest coś, czy nie?
Chodź tutaj, bo tu typy są. W sejfie są pewnie.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie? Typy, chodź tu.
No poczekaj, nie wiem gdzie jesteś.
Ja się chowam. Za krzakiem jakimś. I teraz biegnij. I na dół, na dół, na dół, na dół. Tu jest. U mnie. Tu. Nie, tu go nie ma. Na górze, chodź schodami. Ucieka autem. Gonimy go.
No i się pogubiłem teraz.
Tu jest typ. 50, 70. Jadę z nim. Walę mu ten szybę. Bieją. Leży. Weź medalion sobie.
Poczekaj, poczekaj. Tyle rzeczy. No nie.
Ej, chcesz może trochę ammo, bo ja mam 500.
No daj.
Dobra. Nie.
Starczy?
Tak, starczy. Coś, co by tu wziąć?
Okej.
Nóż z kotwiczką. Ale to mnie kusi.
Faktycznie już.
Kurde, nie wiem co wziąć.
A ja mam taki jeden.
Masz z płonący bąbelkami?
No.
Lepsze jest to niż... Dobra. Trudno, tak to zrobię.
To ja wezmę apteczkę.
To weź apteczkę. Dobra. Tu są jeszcze amunicja jakaś.
O, dobra. Choć tam typy są przed nami.
Gdzie?
Widzisz, patrz na mapę.
Ej, tu jest ten. Balon.
No, mówię. Abym go przejechał. 26. Biją mnie. Leżę.
Nie.
O. O, mieli mityczne pompę.
Legendarne strzele. No i trzech ich było.
A no bo to bota wynajęli.
A, już myślałem, że jakieś oszukaństwo. No dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku.
Cześć.
Niestety nie się nie udało, 14 miejsce, ale jeszcze zobaczymy, ile
O, ja mam srebro 2.
mamy punkcików. Ja też mam srebro 2. Nie, srebro...
O, mam prawie srebro 3.
Ja mam srebro 3.
58%.
Ja mam srebro 3.
A. Okej. Teraz będziesz mieć golda.
Dobra. Elo.
To pa.
Dobra, Janek, jeden wystarczy. Chcę pograć jeszcze.
Okej.
Dobra, jutro się odezwę, okej?
Okej.
Na razie.
Cześć.